Siema widzowie w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj mam do poruszenia parę kwestii. Ponieważ kanał się prężnie rozwija, to postanowiłem, że zrobię giveawaya z okazji wbicia już ponad dwustu pięćdziesięciu subów. A do wygrania będzie ten oto skin. A co trzeba zrobić, żeby zgarnąć takiego skinka? Należy zostawić suba na moim kanale. Oczywiście sub musi być publiczny, abym to widział. Polubić trzy ostatnie filmy, jakie wrzuciłem. Oczywiście przed tym filmem, w którym to ogłaszam. Oraz pod tymi filmami zostawić jakiś sensowny komentarz. No i oczywiście jeżeli wygracie, to musicie mieć e, trade linka na swoim kanale, czy tam w opisie, czy w informacjach na kanale, czy wysłać na komentarzu, to już według waszej woli. Druga sprawa to ósmego lutego zostawię na kanale ankietę dotyczącą treści kanału. Proszę, aby w niej zagłosować, czy chcielibyście inne giereczki na kanale, czy na razie, żeby został content C S A. A jakby ktoś chciał mnie wesprzeć, to zapraszam na Tipply, link w opisie filmu oraz na kanale. Dzięki. I wie-, jeszcze raz wielkie dzięki. Już nie przedłużam i życzę miłego oglądania.
I see a red door and I want it painted black. No colors anymore.
He's alone with P M.
Flashbang out.
One top maybe.
Grenade out. Throwing flashbang.
I'm stuck.
All the time. I guess I should take it as a sign.
Wow.
I wish you
Блядь. Nice S B. Is it?